Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Będzie to <laughs> vlog z salonu. Dzisiaj sobie troszeczkę opowiemy o ubrankach, czyli powrót jeszcze raz do tematu, który już był przeze mnie poruszany. Natomiast będzie to teraz troszeczkę inaczej z uwagi na to, że opowiem Wam troszeczkę o samej skórze, czyli o materiale, z którego na ogół robione są ubrania dla motocyklistów. Zresztą nie tylko motocyklistów, bo to dotyczy to się generalnie całej garderoby skórzanej. Od spodni przez kurtki, po buty i nie tylko dla motocyklistów, ale generalnie dla ludzi, którzy kupują sobie ciuchy skórzane po to, żeby się w nich dobrze czuć, po to, żeby w nich chodzić. Jak to się ma? Słuchajcie, tak naprawdę na przykładzie, opowiem Wam na przykładzie dwóch kurtek, dwóch, może nawet nie tyle kurtek, co dwóch kompletów ubrań, kurtek jak i spodni. Tak się składa, że mam do dyspozycji w domu dwa zupełnie różne produkty z zupełnie różnej skórki. Co możemy tak naprawdę sprawdzić? Przede wszystkim jako laik, którym jest większość z Was, możemy sprawdzić, czy szwy są równe, czy jest to ładnie szyte, czy zamki są dobrze powszywane, czy nam nic nie odstaje i tak dalej. Co do samej skóry, możemy sprawdzić jej miękkość, prawda? Natomiast już nie bardzo będziemy wiedzieć, czego szukać tak naprawdę i jak to znaleźć. Słuchajcie, skóra nie jest materiałem jednolitym, jest to bardzo złożona struktura, a proces wytwarzania skóry jest naprawdę niezwykle skomplikowany i małe błędy już na wstępie takiego procesu skutkują tym, że produkt końcowy może być lipny. Słuchajcie, pokażę Wam na przykładzie tej skórki Revit. Pierwsze rzeczy, które się rzucają w oczy. Elementy tutaj na ramionach różnią się od elementów, które są wszywane na przykład w nasze pachwiny. Są to dwa zupełnie różne elementy, wybrane z dwóch zupełnie różnych miejsc z wykroju skórki. Zobaczcie, że ta skóra tutaj, ona jest, tutaj jest co prawda podszewka i ciężko to określić, natomiast jest ona zupełnie inna, jest bardziej delikatna, a co za tym idzie, no jest troszeczkę gorzej wypełniona. I niestety tak to będzie, z uwagi na to, że jest to, tak jak powiedziałem, niejednolity produkt, więc producenci i szewcy, krawcy ciężcy będą nam troszeczkę będą się starać upychać tą skórę, która jest troszeczkę mniej jakościowo doskonała, właśnie w takie różne miejsca. Ta skórka to jest skórka typowo licowa z wykończeniem anilinowym, czyli jest bardzo słabo kryta. Do tego jest dosyć mocno męczona w beczkach, gdzie te skóry pracują, międląc się wzajemnie. Co za tym daje, że ona jest bardzo miękka i przyjemna. Tak samo ma się to, proszę Was, ze spodniami. Jak widzicie, faktura, nie wiem, czy będzie widać, faktura tej skórki, o, widać, że te pory, które tutaj są, widać, że to jest dosyć mocno obrobione właśnie przez takie międlenie. Jest to skóra dokładnie tej samej jakości co kurteczka. I tyle sobie w zasadzie można powiedzieć na dzień dobry. Natomiast możemy się przyjrzeć tematowi troszeczkę głębiej i zobaczyć, czy ona nam nie pracuje za bardzo, czy nie za bardzo się nam rozciąga i przede wszystkim, czy ja jestem w stanie na przykład sprawdzić, czy ta skóra jest wypełniona w sposób odpowiedni, czyli czy te włókna kolagenowe są w odpowiedni sposób sklejone. Słuchajcie, robi się to przez odpowiednią ilość syntanów wypełniających i różnych innych środków chemicznych, które powodują to, że włókna kolagenowe, które w czasie produkcji skóry są otwierane i podnoszone, z powrotem je się zasklepia. Weźmy pod uwagę na przykład teraz pod lupę troszeczkę bardziej, weźmy sobie moją kurtkę. Jest to kurtka Helda, która jest produkowana w technologii jak TFL, czyli firma, która produkuje środki i technologie do przemysłu skórzanego. Jak sobie oni to chwalą, że jest to Robione przy Cool System. Słuchajcie, Cool System ma się to do tego, że od początku przy odmoczenia przez garbunek, przez dogarbowanie tej skóry, oni sobie wymyślili taką technologię, mają wspaniałe laboratoria. <laughs> Wiem, bo współpracowałem z tą firmą bardzo długie lata. Wykorzystują troszeczkę inne tłuszcze do wypełniania tej skórki i troszeczkę te polimery się inaczej układają i inaczej ze sobą wiążą. Dlatego skóra nie chłonie tak ciepła, ale jeżeli się przyjrzycie, to ta skóra już jest zupełnie inna. Ona jest w ogóle w innym wykończeniu. Jest to taka troszeczkę skóra w wykończeniu pull-up, czyli ona jest dosyć mocno, proszę Was, natłuszczona. Ale jeżeli przyjrzymy się dokładnie, tutaj jest słabe światło niestety, więc nie będzie widać. I weźmiemy pod uwagę na przykład spód rękawa, to przyjrzymy się, że sama skóra ma uszkodzenia powstałe po owadach. Są to ugryzienia tutaj gzów, proszę Was. Gdzieniegdzie, tak jak tutaj na przykład na plecach, czyli na największym elemencie, który powinien być wykrawany z najlepszego kawałka. On tak naprawdę nie jest wykrojony z najlepszego kawałka, proszę Was. Płacimy kupę pieniędzy za coś, co powinno naprawdę być dobrej jakości, a okazuje się, że mamy jarzma, mamy żyły i to wszystko no, nie wygląda zbyt pięknie. Ja wiedziałem o tym, że ta kurtka tak wygląda, ale był to jedyny model w sklepie, który byłem w stanie zaakceptować. No niestety inne miały jeszcze więcej tych uszkodzeń. Tak samo tutaj właśnie pod spodem były jakieś wychwyty, czyli gdzieś w trakcie obróbki maszynowej tej skórki ona gdzieś tam się dostała pod noże i zostało po prostu wybrane troszeczkę więcej niż to być powinno. Tak jak widzicie, tak jak wspomniałem, to jest po jednym sezonie. Widać, że zmienia kolor. Ona wyciera tłuszcz po prostu, oddaje tłuszcz teraz troszeczkę. Tak samo na tyłku. Nie jest to jakaś straszna sprawa. Na pewno nada tym spodniom charakter za jakiś czas. Słuchajcie.
Przejdę może teraz jeszcze do butów. Kupując buty, oczywiście wszystkie buty motocyklowe powinny mieć wzmocnienie i tak dalej. To wzmocnienie jest zazwyczaj z jakiegoś tworzywa, tutaj jest jakaś tam guma. Nieistotne. Nie o tworzywie będziemy rozmawiać. Proszę Was, jeżeli się przyjrzycie dokładnie tutaj, jeżeli to delikatnie naciśniemy, to zobaczycie, jaka tutaj się robi piękna skórka pomarańczowa. Tak być nie powinno, jednak są to rzeczy, których w idealnym świecie być nie powinno. No, tak buty nie powinny się zachowywać. Jest to związane z tym, że struktura tej skórki tutaj jest troszeczkę naruszona, ona nie powinna być tak. Zobaczcie, że na przykład na napiętku tutaj z tyłu jest zupełnie inaczej. I tak to się ma. Oczywiście w niczym to nie przeszkadza poza jakąś tam estetyką. Także warto sprawdzić sobie, jak te buty pracują przed zakupem. Zobaczyć, czy nie robi się taki efekt na przykład tutaj na boczkach, czy nie robi się taki efekt flow, że ta skóra nie pływa po wierzchu, bo szkoda. Teraz powiem jeszcze Wam taką ciekawostkę na temat skór. Obecnie na rynku mamy tak niesamowitą ilość tworzyw sztucznych, że tak naprawdę nie jesteśmy w stanie stwierdzić, czy jest to skóra, czy jest to tworzywo sztuczne. Technologia tak niesamowicie poszła do przodu, że naprawdę bardzo ciężko jest nawet fachowcom ocenić, czy coś jest podróbką, czy jest to prawdziwą skórą. Już pomijam to, że skóry licowe obecnie są tak oszukiwane przez procesy technologiczne, gdzie ta skóra jest szlifowana do goła w zasadzie papierem ściernym na maszynach od ziarnistości 180 do ziarnistości 500, wypełniana chemią, po czym nakładane są specjalne apretury imitujące lico i nie jesteśmy w stanie tak naprawdę tego ocenić, czy jest to kombinowane, czy jest to oryginalne. No niestety, technologia się tak zmienia, że firmy nas troszeczkę oszukują, trzeba sobie to powiedzieć głośno. Oczywiście na przykład takie buty jak te Dainese. Jak stwierdzić, czy to jest skóra? Na przykład tak, już wam mówię.
Wierzch jest skórzany, jak najbardziej. Natomiast zapięcie, to zapięcie tutaj, ten boczek, to już jest syntetyk. I on będzie wyglądał naprawdę, on będzie nawet pachniał jak skóra, ale jest syntetykiem. Widać to, zwłaszcza po krawędzi. Ma zupełnie inną strukturę. Skóra nie ma takiej struktury jak ten brzeżek. No niestety żyjemy już w takim czasie, że będziemy zmuszani do tego, żeby kupować produkty skóropodobne, z uwagi na to, że są dużo tańsze. Wytworzenie skóry jest niezmiernie drogie i bardzo trudne, dlatego jest właśnie kosztowne. Dużo łatwiej jest robić skórę tak zwaną wtórną z przemiału, kłaść później na nią jakąś folię i tak dalej. To będzie wyglądało bardzo ładnie, bardzo estetycznie, natomiast z taką prawdziwą skórą nie będzie już miało nic wspólnego. Tak to mniej więcej wygląda. Także sprawdzajcie sobie to, jak to się układa pod ręką, czy się nie marszczy, czy się... Nie bójcie się naciągnąć tego troszeczkę. Nie, to nie powinno się z tym nic zupełnie dziać. Jeżeli będziecie naciągać skórę, powiedzmy, w ten sposób w sklepie, poprzez złożenie w pół i zgięcie, nie powinno Wam tu nic pęknąć. Jeżeli pęknie, wycofajcie się z czegoś takiego, bo szkoda. Jest to po prostu lipa i nie powinno się takich rzeczy kupować. Dlatego sprawdzajcie, jak to się ma. Zresztą, o, tutaj Wam, proszę, tu Wam mogę zaprezentować jeszcze jedną rzecz. W tym miejscu, o, jest uszkodzenie również. Dopiero wychodzi, gdy się je naciągnie. Tak nie widać. Nie ma opcji. Dopiero po naciągnięciu widać, że jest to uszkodzenie po zwierzęce. Tak to mniej więcej wygląda. Dziękuję Wam za uwagę. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Do zobaczenia na kolejnym motovlogu. U mnie do sezonu jeszcze daleko. Motocykl rozkręcony. Za oknem śnieg, deszcz, no i wiatr. Także jeszcze myślę 2 miesiące będę musiał się przemęczyć. Na razie moto, tak jak mówiłem, jest i tak rozkręcone, nie ma przewodu hamulcowego. Mam do wymiany olej, świece i w zasadzie tyle. I można byłoby już zacząć latać, ale tak jak mówię, jeszcze ze 2 miesiące to będę musiał poczekać. Pozdrawiam serdecznie, życzę wszystkiego dobrego. Trzymajcie się do następnego razu.